Nazywam się Katarzyna Śledziewska, jestem z D L A P U W, czyli z Interdyscyplinarnego Ośrodka Badawczego, w którym badamy, w jaki sposób technologie cyfrowe, innowacje cyfrowe zmieniają funkcjonowanie przedsiębiorstw. Jesteśmy partnerem DigitalBridge. A ostatnio przeprowadzaliśmy w ramach projektu dla Komisji Europejskiej badania na temat tego, w jaki sposób zmienia się retail i jak małe i średnie przedsiębiorstwa funkcjonują w świecie, w który wkracza coraz mocniej sztuczna inteligencja i jakie kompetencje są potrzebne. To był projekt zwany I N E R. I w tym projekcie to, co myśmy odkryli, to przede wszystkim to, że bardzo dużo zależy od tego, w jakim modelu funkcjonuje dane przedsiębiorstwo. I można powiedzieć, że są takie trzy podstawowe modele. Pierwszy zaczyna się od tego, kiedy przedsiębiorstwo jest przedsiębiorstwem, które wdraża na sztywno już gotowe rozwiązania. Potem mamy przedsiębiorstwa, można powiedzieć pośrodku, które wdrażają gotowe rozwiązania dostarczane przez firmy inżynierskie, ale które adoptują je w jakiś sposób już do swoich potrzeb i do potrzebnych funkcji. I przedsiębiorstwa, to jest na tym trzeci obszar, to są te przedsiębiorstwa, w których, które już te rozwiązania same rozwijają, które mają własne koncepcje, własne modele i to jest dosyć ważne, żeby wiedzieć, w jakim obszarze dane przedsiębiorstwo chce się znaleźć, gdzie siebie widzi, bo od tego będzie zależało w dużej mierze, jakie kompetencje będzie rozwijać, jakie umiejętności powinny mieć jego pracownicy. I rzecz jasna, taki ogólny wniosek, jaki jest z tego badania, jest taki, że tak naprawdę to, co zmienia i to, co jest najważniejsze, to jest DigitalMindset pracowników i właścicieli, kierowników, menadżerów. Czyli to właśnie, co obecnie rozwija DigitalBridge w swoim programie mentoringowym, czyli to, w jaki sposób my podchodzimy, jak traktujemy, jak widzimy, jakie, jaką wartość dodaną widzimy z zastosowań rozwoju innowacji cyfrowych, w tym sztucznej inteligencji.